Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wykonujemy siatki na słupy. Kolejny dzień przygotowań do wielkiej budowy. Mamy migomata, Bester jest z nami ogólnie. Ten <laughs> teraz to ta. No, tak to bez niego to robota by nie szła. Chociaż cały czas jakieś niepowodzenia, może przez tego Bestera, kurde tutaj. Migomat ładnie tutaj, o widzicie, smarki są porobione, żeby to nam się nie ruszało, nie zjeżdżało. I teraz siatkę jeszcze tutaj dokręcamy, żeby ona się nie ruszała nigdzie. Mocniejsza była. To w ogóle zobaczcie, jakie wkrętarki zrobiliśmy, mój pomysł taki. O, i robimy tak. Co? O. O. To jest S1. Co to mamy S, co tu mamy? Sub.
S2 robimy.
To jest S2? S1 to mam tu. Ja nie wiem, jak ty zawsze spawasz, że to... <laughs> Ja tak stukam, to aż matają też. <laughs> No i teraz tak, bierzemy te pręty, mamy dwa rodzaje prętów, mamy jedne dłuższe, drugie krótsze. Bierzemy najpierw te dłuższe, idą one na dół. I ich idzie 10 na siatkę. Pręt 16. Mamy taką siatkę, Jurek to wymyślił. Wkręciki trzymają nam odległość. Teraz dajemy krótsze, tych idzie 12. Tu jeszcze mamy te do docięcia. Wszystkie. Te są wszystkie do docięcia, ale są jeszcze nie zgięte, więc tutaj nie będzie większego takiego problemu jak tam, bo tutaj myślę, że to się tak poukłada równo. Dosunie się do ściany od bloczka. Wszystko się rozmierzy i dotnie.
Kurwa, narzuca mi muchę. <laughs> Zobacz ile.
Chłopaki się pytali, czy obiad będzie. <laughs> Mówię, jest. Przekąska.
Przekąska, o.
Że wleciały do kawy, nie?
Oni też pić chcą.
Jakaś taka gorzka się teraz robiła.
No. Ostatnia krata na S2 jest robiona. 16. Tutaj nie patrzcie, bo tu nie ma BHP. Tutaj mamy ten pręt, co właśnie musimy uciąć o 6 cm, bo nam nie wyjdzie znowu wymiar. Plus minus jedno gięcie 16 wychodzi nam 3 cm plus się robi do długości. No, tu mamy ładnie ten. Tu będzie trzeba dużą tarczę na fleksie ciachnąć to. I tak kurde 1500 prętów i do tyłu. Jedziemy! Dawaj, dawaj! Jak ten wół, albo <laughs> jak na młynie.
Jak na mlynie.
Jak na młynie.
A to ja tobie...
Piękna sprawa.
A to normalnie zaprasza. To też z tej gospodarki, nie?
Tak. To jest ten król.
To też
Trzeba upierdzielić go. Przemek, upierdziel.
Tak, tego pręta, o tak. I równo z tym.
Co to dam? 2 cm w tą czy w tamtą.
Dawaj.
A później nam siatka nie wyjdzie.
Ale co siatka? Czemu taka utulina? Yep. I następny.
Weź trochę posmaruj, bo...
Co posmarować? Nie.
<laughs> Tą rurę. Nie dociągłeś do końca.
Jak nie dociągnę?
Dociągłeś?
Tak. Jaką rurę posmarować?
Posmaruj tą...
Popluj.
<laughs> Popluj. Bo ciężko idzie. Chociaż kąt jest?
Jest przypiękny.
Ile tak? 1300 prętów, tak? Czy 1500?
Tego, co leży.
A Elek? Elek samych jest 3000, tak?
Co? Elek jest troszkę. No parę sztuk to tam. Ale Elka tam podwójne zagięcia.
Jak podwójnie?
Ile to było? Dwa? Ile tam Przemek było?
2000 ileś sztuk? 2800 chyba, czy 2600? Elek. Tak.
Ile ton dziennie to все przerzuca, nie?
<laughs> Ta czapka to jest 3 razy zwinięta, jeszcze za dużo. <laughs> Miodzik? Wyglądasz jak ten z Kevin tam w domu. <laughs> Po co tu przenosiłeś, jak teraz nosisz?
Mówiłem tobie. Nie dawaj tu.
O Jezu, ile to roboty, nie?
Oj.
A ty mówisz, że będziesz chociaż trochę ciągnął.
Kogo będzie ciągnął?
No pomagać trochę mówisz, że będziesz.
Nie będę pomagał. A co, tobie nie pomagam?
A ta deska jak trochę dłuższa by była, to lepiej, ale tak nie chciało wam się dłuższej deski.
A? Ja mówiłem Przemkowi, może dłuższą, on mówił, nie trzeba.
Już? <laughs> Ta rura jakby była naprawdę krótsza, to <laughs> aby się na człowiek, nie? Tutaj tak jest, zobaczcie, jaka to jest długa. Jak się Jurek bierze za robotę w domu wtedy. Elegancko, palcem rozsmaruję. A tutaj jest wszystko dobrze ustawione, bo pisaliście majstry, że źle poustawione. Nie da rady już tego cofnąć. To już jest maksymalnie, jaka da rady cofnąć. Już nie cofniemy dalej. Po drugie,
A czemu cofnąć? To będzie kąt.
kąt, no ale wtedy łatwiej się gnie, nie? No mamy do szóstki mamy tu, tu aż idzie.
No tak, ale...
Do dwunastki mamy tu, tu. I pasuje, nie? To się zobacz, jak to się wyrabia w ogóle.
No.
Jedziemy. <laughs> To naprawdę kurwa jest jak ten, jak te bawoły, czy jak to ciągnie tutaj ma. <laughs> To jest przegięcie. O, tak? I cofamy.
To jak więzienie.
Jak hydraulicznie? No to możemy zrobić do końca budowy. Nie, naprawdę, to jest <sighs> ciężkie zajęcie. Ja was nie kłamię, to jest naprawdę 2600 chyba 600 czy 800 elek na co? Na żelbeton? Tego samego mamy gdzieś 1000 sztuk na siatki. Nie?
Więcej.
Więcej chyba.
Bo ty masz po 100.
Po 100 na siatkę? Po 100 na ten.
Po 108, po 108.
Aha, po 108. A tam jest ile kupek?
108 dużych, 108 ma.
A jeszcze słupy były?
No. 108 dużych, 108 małych.
Nie, małych więcej.
No, najwięcej małych.
No, później jeszcze dwunastka.
Później 12 słupów tylko ma.
Elegancka robota. Jeśli ktoś by miał trochę czasu i poruszać się trochę na świeżym powietrzu, to zapraszamy do nas. Mamy trochę tego pręta do gięcia. Naprawdę, mówię wam. Kuba, jeszcze ta siatka przeszkadza.
Ja za niski.
Ty czołem będziesz pchał. Nie dość, że kabel przeszkadza, to jeszcze ta siatka.
W ogóle zaraz.
Dzień dobry. Ty mnie nakameruj, bo ja zakaz mam już nagrywania.
Co?
Zakaz mam nagrywania, ale mogę mówić do kamery. Witamy w kolejnym dniu. Tatko mi dał zakaz nagrywania na gospodarstwie. Następnym razem po prostu wezmę inny scenariusz. Pomyliłem się i zamiast wziąć paliwo w bańkach, to wziąłem w zbiorniku. Zjebka poszła w świat.
Trzymaj.
Nie, ja nie mogę nagrywać. Tak o 5 rano ciężko szło, bo te pręty się zwarły, bo mróz kurwa przyszedł, nie?
Zamarznięte. Zamarznięte.
No. Ups. Palce poprzypalane. Taśmą owinięte. Izolacyjną. Na cieplutko kiełbaska.
Daj mi tego sprayu, sprayem jeszcze zrobić.
<laughs> Szprejem? Dać ci? Weź mi go matem mu pospawaj. Kiełbaskę. Siatki dalej są kręcone.
Oj, wy tumany, tumany.
Tumany.
Będzie elegancko. No.
Jak smakuje?
Z wierzchu ciepła, w środku zimna.
Przedostatni słup i już będziemy mieli prawie robotę skończoną. Proszę bardzo. Dawaj.
Woła nie ma.
W. Proszę bardzo. O, takie doginanie.
No, ostatniego to jeszcze jest.
I 90 stopni. Wyciągamy. Układamy. Układamy. Odmierzone.
Oj, stał na ziemi.
Trzymaj, trzymaj. Nie, no przecież na górę teraz. Już na odwrotnie. Bo ostatnie 5 to nawaliśmy na górę, no.
Już? Nie ostatnie.
A ile dawaliśmy na górę?
8.
No to jeszcze jeden na bok?
Oj, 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 oj.
No bo wtedy odwrotnie dajemy.
Ludzie, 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 ludzie.
To są siatki na największe słupy.
Przemek, rzucasz i ono musi samo wejść.
No i prawie weszło.
Tumany.
Dobra, przesuwamy do ciebie może po skosie po prostu.
Czy do ciebie, bo zobacz, tutaj jest za dużo już w tą stronę.
Jeszcze nie może?
Idź. Idź to zrób, ja to poukładam.
Jest to.
Mówiłem, że odwrotnie już tam się kładło, bo nie wchodziło. Nie, nie chuja. Tak będzie jeszcze dobrze. Sam wiesz, że już nie wchodziło i teraz kurwa zostawiłeś nas samych, nie?
Oj, oj, oj.
Jurku, co my bez ciebie zrobimy?
Nie mam czasu.
Odwracać to teraz, raz, dwa, trzy po skokach. <laughs> Nie ma.
Trzymaj, bierz do góry to raz.
Na pewno trafisz gdzieś w dziurkę.
I tam musisz trafić.
<laughs> No na pewno właśnie o to chodzi, że nie wchodzi.
Jak nie wchodzi, musi wejść.
No nie może wejść.
Jak?
No tak, żeś naspawał.
Tak naspawał. Gdzie teraz trzyma?
O tu trzyma. O tam trzyma.
No. <laughs> Później na pewno to wyciągniecie, kurwa.
No na pewno.
Gdzieś trzyma.
O, trzyma ten pręt. Młoteczkiem pek, pek, tryk, tryk, tryk.
Uciągaj.
Coś nie tak mówisz.
Mówiłem dawno wam przywróćcie.
Czy ktoś dawno nie zasadził panu kopa w dupę? Było. O. Aha. To już trzeba wkładać od tej strony, bo już nie da rady.
Mówiłem.
Ty mówiłeś?
No.
Już to mam wszystko nagrane, bo to jest mój ostatni film na tym gospodarstwie. Teraz układamy, pokaż tutaj, o co chodzi. Tu są znaki w ogóle. Co 15 cm jest pręt 16. I ona idzie aż dotąd, po prostu siatka jest, ta forma jest robiona na inną siatkę, a siatka jest teraz większa. Później nie wiem, jak to na mniejszej wyjdzie, chyba będzie trochę brakowało, ale Jurek coś mówił, deska po środku będzie, nie będzie przeszkadzała.
Deskę dokręcimy po prostu.
Wkładamy. Najpierw dłuższe idą, później krótsze. O, cyk, cyk. Słychać, że spawacz pierwsza klasa, bardzo ładnie ciągnie spaw, nic nie strzela, nie skrzeczy. Po dwóch dniach spawania kapnął się, że w butli gazu nie ma.
Oj, ty, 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 ty. Oj, ty, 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 ty.
Ale słuchaj, a tego ma za mało będzie jednak. Coś tu wygląda na to, że za mało.
Ja też tak liczyłem, że to coś za mało jest.
Coś za mało wydaje się tego.
Kto liczył?
To ile my mamy tych słupów w końcu?
Na szósty robisz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A ile potrzebujemy?
To szósty?
Szósty.
9!
No to tu za mało jest tego, dużo za mało. Dzień kolejny zmagań na gospodarstwie. Cały czas działamy. Mamy tutaj płyty. Płyty, co tu?
O, Paweł do mnie dzwoni. Co on tam chce? Co tam u ciebie słychać, kolego?
Warszkowo, dobrze się dodzwoniłem?
Dobrze, tak, gospodarstwo rolne, a co, komornik dzwoni, czy co, upadłość?
Upadłość.
<laughs> Upadłość ogłosimy, to nie będzie co zbierać.
Ty, słuchaj, ty oszalałeś?
Co oszalałem?
Bo oszalałeś, takie plotki mi dochodzą, że oszalałeś, albo się pomyliłeś, albo zwariowałeś, nie wiem.
Nie, ja po prostu wspieram osoby potrzebujące, bo...
<laughs> Ty, bo się obrażę, kurwa.
<laughs> No.
Kurwa, bo się... Miałeś opako po t-shircie przysłać, to kurwa więcej było w tę paczkę jeszcze naładować.
Bo jesteś dobrym człowiekiem, dobrze ci z oczu patrzy po prostu.
Kurwa, ile się za to należy? To ja się rozliczę.
No, 2 litry.
Zapłacę.
2 hektary sadu.
2 litry? No, to kurwa nie w tym roku. Zrobimy jakieś te...
Trochę błędów popełniłeś w życiu, ale wybaczam ci.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze raz, bo kurwa chyba nie zrozumiałem, Adrian, jeszcze raz. Kto popełnił, kurwa? Ty się chyba bij w piersi, bij się w piersi, moja wina.
No.